Hej, witajcie w moim najnowszym odcinku, z tej strony Władek. Jeśli widzimy się po raz pierwszy, oczywiście zachęcam Was do subskrypcji, a jeżeli nie, to witam Was ponownie u mnie na kanale i zabieramy się za temat dzisiejszego odcinka, a testować będziemy podkład, do którego tak naprawdę wracam już chyba po 10 latach od pierwszego użycia tak naprawdę, od pierwszej buteleczki, którą sobie kupiłem. Słuchajcie, dzisiaj będziemy testować sobie podkład z Diora. Aktualnie jest to Dior Backstage, kiedyś to był po prostu Dior Skin. Będziemy testować podkład airflash, czyli że ich podkład w sprayu, czyli że puszka w sprayu, farba w sprayu do twarzy. Słuchajcie, tak jak powiedziałem, ja ten podkład miałem już około 10, tak myślę, że 10 lat temu, kiedy byłem w liceum. Ogólnie Dior był jedną z pierwszych marek selektywnych, tak naprawdę pierwszą marką selektywną, w którą się jakby zainwestowałem, w którą się zacząłem wgłębiać. Moim pierwszym podkładem z Diora był Dior Nude. I powiem Wam, że od tamtego momentu, kiedy po raz pierwszy użyłem tamtego podkładu, byłem po prostu zakochany w kolorówce Diora, dlatego że ja przedtem już dość dużo produktów z drogerii przetestowałem wszystkie L'Oreale, wszystkie wtedy dostępne Maybelline, wszystkie wtedy dostępne Rimmele i byłem z niektórych zadowolony, ale w większości zawsze był jakiś problem z doborem albo koloru, albo z tym, żeby podkład wyglądał naturalnie, albo z tym, żeby podkład krył wystarczająco dobrze. Ja wtedy byłem oczywiście nastolatkiem, strądzikiem i tak dalej, więc trzeba wziąć to pod uwagę. Oczywiście młoda skóra przy okazji, przetłuszczająca się u mnie. Zacząłem, wydaje mi się, wszystko to testować tak od drugiej gimnazjum i w trzeciej gimnazjum kupiłem sobie właśnie mój pierwszy podkład z Diora za namową koleżanki i był to właśnie Dior Nude. I od tamtego czasu, tak jak mówię, moja miłość poleciała. Miałem później od nich puder Dior Nude, miałem od nich korektor taki w małej tubeczce też z tej serii Dior Nude. Miałem właśnie tego Airflasha nieszczęsnego, ale w kolorze chyba 101R albo 100 coś tam R w każdym razie i on był naprawdę bardzo mocno różowy na mnie. Ja szczerze mówiąc nie pamiętam, jak on wtedy się zachowywał. Jedyne co pamiętam to to, że go zużyłem do końca, co było i jest nadal dla mnie bardzo dużym osiągnięciem, więc zakładam, że chyba musiał mi się w pewnym stopniu podobać. Jeszcze póki idziemy tak ścieżką wspomnień, powiem Wam o innych Diorach, takich vintage'owych, które żałuję, że powyrzucałem, żałuję, że nie mam starych opakowań, bo kiedyś zbierałem stare opakowania, później stwierdziłem, że po co mi te stare opakowania, wszystko wyrzuciłem i gdyby nie to, to miałbym piękną kolekcję vintage'owych kosmetyków z Diora i z Yves Saint Laurent, bo to były dwie marki, które u mnie szły troszeczkę w łeb w łeb i których kosmetyki zbierałem. Dior Nude ma jeszcze taki podkład Dior Nude R. On jest chyba jeszcze dostępny u nich w ofercie, ale powiem Wam, że on mnie jakoś nigdy nie zachwycił, nigdy się w niego nie zaopatrzyłem. Natomiast jeden z produktów, który też wykończyłem do końca, ale którego do końca nie lubiłem, to był Dior Nude żelowy podkład. On był po prostu podkładem w kompakcie, to był mój w sumie pierwszy tak naprawdę w takim razie kremowy podkład w życiu.
Nieważne, jeszcze mieli taki puder w malutkim kwadratowym opakowaniu, który był tak mineralny, nie był utrwalający, ale miał troszeczkę krycia. Piękny produkt, byłem w nim zakochany. Podejrzewam, że dzisiaj bym tych kosmetyków nie znosił, znając te kosmetyki, które już mam, które już przetestowałem, ale wtedy to był mój... No ja byłem w tym wszystkim autentycznie zakochany. No ale myślę, że już wystarczy tej ścieżki wspomnień. Przejdźmy teraz do tego podkładu z właśnie Diora, który chcę przetestować na nowo. Plus nie wiem, czy na przykład nie została zmieniona formuła, więc myślę, że warto to zrobić. Podkład ogólnie w Polsce jest cholernie trudno dostępny. Wydaje mi się, że znalazłem go gdzieś na jakiejś stronie internetowej. Podlinkuję go Wam wtedy, albo napiszę Wam przynajmniej, ile on kosztuje, bo szczerze mówiąc nie wiem, ile on kosztuje. Zaraz Wam wytłumaczę, czemu nie wiem, ile on kosztuje. Natomiast nie ma go ani w Sephorach, ani w Douglasach. Też byłem w butiku w Galerii Mokotów i niestety tam tego podkładu też nie mają. Powiedzieli, że to jest tylko i wyłącznie we Francji czy gdzieś w Europie, w każdym razie w Polsce go się nie da dostać stacjonarnie nigdzie. Więc trzeba się nawysiłkować, żeby go zdobyć, ale natomiast na zagranicznym YouTubie chodzą legendy na temat tego podkładu, że on jest cudowny, że on jest wspaniały i niesamowity. No i stwierdziłem, zacząłem sobie tak myśleć. Wtedy wydawało mi się, że go naprawdę lubiłem, pomimo że był dla mnie za różowy, nawet moja mama mi to powiedziała. Ale stwierdziłem, że skoro go lubiłem, skoro go zużyłem i tak wszyscy go zachwalają, muszę go sobie zakupić znowu, żeby jeszcze raz sprawdzić, czy to się do czegokolwiek nadaje. No i dobra, słuchajcie, myślę, że poza tym, że pokażę Wam tutaj gdzieś cenę, powiem Wam najpierw o właściwościach podkładu, zanim zaczniemy go sobie nakładać. No więc podkład, z tego co jest napisane na opakowaniu, jest podkładem o wykończeniu rozświetlającym, ma dawać idealną airbrushed, czyli że wiecie, no, to jest sprayowane wykończenie, no wiecie, o co mi chodzi, takie bez żadnych linii. Da się budować, natomiast on ma średnie krycie, odporny na wodę i ma mieć trwałość 12 godzin. Trzeba go wstrząść przed aplikacją i następnie albo spsikać na skórę bezpośrednio, albo naprowadzić, w sensie na dłoni, później gąbeczką albo pędzlem przenieść na twarz. Powiem Wam tak, wtedy kiedy go używałem, od razu zapomnijcie o używaniu go prosto tak, żeby sobie po prostu spsikać na twarz. Nie da się. Po pierwsze, dostanie się wszędzie, tam gdzie nie chcecie, uwierzcie mi. A po drugie, no to nie daje tego efektu, więc autentycznie, w sensie jedyny sposób, w jaki ja wyobrażam sobie używać ten produkt, to faktycznie wypsikiwać go na tył dłoni albo w takich małych plackach na twarz i blendować dopiero naszym narzędziem. Ogólnie produkt ma 70 ml, co by się wydawało, że jest to ogromna pojemność. Natomiast widziałem dziewczyny z Beauty News, które robią taką serię u siebie na kanale Makeup Breakup, gdzie one niszczą kosmetyki, żeby sprawdzić na przykład, co ile waży tak naprawdę. No i pamiętam, że wylewały ten podkład i pomimo, że on w tej wersji ugazowanej czy utlenionej z bąbelkami w środku, żeby wiecie, żeby to wylatywało, faktycznie zajmuje powierzchnię 70 ml, bo to jest jednostka powierzchni. Tak wyciśnięty już, wypsiknięty już do jakiegoś innego opakowania, kiedy ten gaz z niego odparowuje, to to jest tak naprawdę tylko i wyłącznie 30 ml, czyli że to jest standardowa pojemność, nie dajcie się nabrać na tą 70 Na opakowaniu. I co Wam chciałem jeszcze powiedzieć na ten temat? Już pamiętam, chciałem Wam powiedzieć, dlaczego nie jestem w stanie powiedzieć Wam, ile on kosztuje, czemu tego nie pamiętam. Dlatego, że ja go nie kupiłem w cenie oryginalnej i też nie kupiłem go jako nowy produkt. Tak jak powiedziałem, on jest trudno dostępny w Polsce, ale ostatnio przeglądałem sobie Vinted. Bardzo rzadko kiedy przeglądam Vinted, ale odpaliłem go sobie ostatnio. No i wpisałem sobie Dior, bo jedna z moich ulubionych marek, to stwierdziłem, że poszukam, może znajdę jakieś okazje. I przeważnie troszeczkę ciężko jest mi się skusić na produkty, które mogę faktycznie kupić sobie sam w sklepie, no bo zawsze jest, wiecie, taka wątpliwość, czy to na pewno jest oryginalne, czy to na pewno jest świeże, nie wiadomo, kto tego używał i tak dalej, i tak dalej. Natomiast kiedy zobaczyłem ten podkład, wiedząc, jak trudno jest go dostać i przy tym, że on był lekko używany, ta dziewczyna, która go kupiła, powiedziała, że użyła go może 2-3 razy, więc zużycie nie jest małe. Nawet jakby było połowa tego zużycia, to i tak ona go wystawiła za połowę ceny, tak mi się wydaje, oryginalnej, bo koszt zapłaciłem za niego chyba 110 zł. Więc tak jak mówię, nawet jeżeli on jest do połowy pusty, to i tak jakby zapłacę za wartość produktu w środku. A myślę, że tak czy siak zrobiłem na tym dość dobry interes. Więc tak, i to też jest moim zdaniem dobry pomysł, to o czym z Wami rozmawiałem ostatnio, że ja staram się sprzedawać moje kosmetyki i myślę, że może, jeżeli będę w stanie jakieś starsze rzeczy do uzupełnienia, bo nowości nie znajdę w internecie. Jak chcę dla was przetestować nowości, niestety muszę kupić świeży produkt prosto ze sklepu. Natomiast jakbym chciał coś uzupełniać, coś, co już miałem, coś, co już nie jest nowe, to będę chyba sobie szukać też tego na Vinted albo na Allegro, gdziekolwiek. Nawet nie po to, żeby zaoszczędzić, tylko w kwestii tego, że tak jak ja daję moim kosmetykom nowy dom, i dzięki temu mamy, wiecie, ekologia, te sprawy, rzeczy się nie marnują, więc to jest fajne. Więc myślę, że to może być też fajne w drugą stronę, żeby kupować nie nowe rzeczy, tylko właśnie używane. Jeżeli komuś nie służą, a nam mają posłużyć, czemu nie? O ile oczywiście te rzeczy są w dobrym stanie. Dobra, za długo robiłem dla Was wstęp, bo jest już 10 minut praktycznie, a powinniśmy byli zacząć już demo. Słuchajcie, teraz zrobimy sobie demo tego podkładu, pokażę Wam, jak on się zachowuje na twarzy, a po całym dniu noszenia, bo będę go nosić dokładnie tyle, ile producent obiecuje, tyle, ile mówi, że będzie podkład nam na twarzy trwać. Będę go nosić dokładnie przez 12 godzin, a później zobaczymy, jak się to nam wszystko sprawdziło, utrzymało i czy podkład jest wart uwagi i tego, jak go zachwalają w internecie, czy też po prostu jest fajnym konceptem, ale nie do końca, wiecie, no wiecie, o co chodzi, że nie do końca jest wart zachodu. Więc zapraszam Was do demo i widzimy się za chwilkę w podsumowaniu. No więc dobra, będziemy zaczynać. Mamy godzinę 7:20 i przechodzimy wprost do podkładu, dlatego że jak zawsze o poranku nie mam czasu i się dość śpieszę. Tak jak słyszeliście na samym początku, bawimy się Diorem Backstage Airflash i tak jak też słyszeliście na początku, miałem go kiedyś w bardzo złym kolorze. I też boję się trochę o ten kolor, dlatego że to jest setka N. Ja normalnie jestem, czy tam 1N albo 100 po prostu. Ja normalnie w Diorze mam kolor 00N Więc ten może być dla mnie delikatnie za ciemny. Testowałem go sobie na tyle dłoni już jak na razie. No i może nie być najlepiej. Mam gotową gąbkę, mam gotowy pędzelek, więc zobaczymy, która opcja będzie lepsza, dlatego że tak jak mówiłem, a jeżeli nie powiedziałem, to powiem teraz. Psikać się tego prosto na twarz i mieć nadzieję, że będzie to wyglądać dobrze, po prostu się nie da. Dobra. Wstrząsujemy opakowanie i dam sobie na tył dłoni w ten sposób i zacznę może od gąbki, bo ostatnio znowu bardzo to lubię. Nie oczekuję, że ten podkład mi przykryje wszystkie niedoskonałości, dlatego że to podkład o średnim kryciu, więc podejrzewam, że przy tym i tym koleżce będę musiał sobie, wiecie, pomóc korektorem. Natomiast w sumie teraz jak patrzę na ten kolor, to na dłoni faktycznie wydawał się zły, chociaż tego teraz nie będzie widać, bo zebrałem już wszystko gąbeczką, ale jak patrzę na twarz, to mam wrażenie, że jest bardzo dobrze. Dodatkowo widzę jakby, pomimo że tego produktu jest bardzo mało, jak to krycie tak delikatnie się buduje. W sensie nie wygląda to źle. Jak na taką cienką warstwę uważam, że wygląda nawet bardzo ładnie. Dobra, wstrząsnę jeszcze i zrobię chyba tak. W ten sposób. A zobaczmy, jak będzie pędzelkiem. Pędzelkiem też bez problemu się wtapia w skórę. Bez smug. Więc to fajne. A zobaczymy jeszcze może tak. Uuu, tak dużo, dużo za dużo. No i jeszcze szyja. No na chwilę, tak jak producent nam obiecuje, mamy takie średnio lekkie krycie, bym powiedział. Nie jest to takie średnie, średnie krycie, które kryje dużą ilość niedoskonałości. Skóra wygląda na super ujednoliconą, więc jeżeli nie ma dużych problemów, myślę, że super. Natomiast jeżeli, tak jak widzimy dzisiaj, troszeczkę tego krycia więcej potrzebuje, no to przydałoby się go więcej w tym podkładzie. Oczywiście od krycia też jest korektor, więc jakoś bardzo tutaj się jakby na tym nie skupiam, nie ubolewam, ale no wiecie. Ale natomiast chcę zobaczyć, jak sobie psiknę może trochę jeszcze na tył dłoni i taką większą ilością przyklepię dosłownie na tych niedoskonałościach, czy to krycie będzie się dawało zbudować, bo jednak było napisane, że jest to podkład o średnim kryciu z możliwością budowania, tylko że wydaje mi się, że Dior ma na myśli, chociaż chciałem powiedzieć, że wydaje mi się, że Dior ma na myśli, że jest to podkład lekki z możliwością dobudowania do średniego krycia, ale teraz jak położyłem, widzicie tutaj, i przyklepałem dosłownie, To to wygląda jak full coverage. No bo tak naprawdę nic nie widać w tym momencie. No wiadomo, tutaj jest strupek, więc tutaj ta skóra nie będzie wyglądała najbardziej gładko, ale tutaj w tym miejscu, oczywiście poza wypukłością, to kolorystycznie się stopiło tak perfekcyjnie. Jestem pod wrażeniem. Nie spodziewałem się tego. Ja też, tak jak Wam powiedziałem na początku filmiku, miałem kiedyś ten podkład, jeszcze jak byłem młodszy. Ale nie pamiętam totalnie nic, jak się z nim obsługiwało. Pamiętam tylko wyłącznie to, że on miał zły kolor, był za bardzo różowy i pamiętam też to, że zużyłem go do końca. A ja rzadko kiedy zużywam kosmetyki do końca, więc to oznacza, że musiało mi się podobać. A właśnie, zapomniałem zasłonić okno, więc nie wiem, czy nie jest troszeczkę za jasno. Pewnie jest. Ale w tym momencie tak naprawdę pozostaje mi tylko i wyłącznie wykończyć makijaż. 7:26. Wezmę sobie korektor 1N z Diora, Skin Correct. Bardzo, bardzo lubię ten korektor. Muszę sobie właśnie dokupić w jaśniejszym odcieniu. Nakładam go dzisiaj sporo, ale skupiam się tylko i wyłącznie z nim pod oczami. Nie zjeżdżam niżej. Normalnie bym oczywiście zjechał troszeczkę niżej, ale dlatego, że testujemy dzisiaj podkład, to uważam, że to będzie takie małe oszukaństwo, jeżeli będę zjeżdżać za nisko, więc tego nie robię. Chociaż wydaje mi się, że tego tutaj sywka przykryje tak czy siak czymś takim bardziej znanym dla mnie, czyli że na przykład tartem albo właśnie tym Diorem, w sensie, że jakimś innym korektorem, żeby po prostu być na stówę spokojnym, że to mi się nie będzie ruszało, więc myślę, że wezmę tego Tarte, bo nie wiem, jak będzie z tym Diorem, z tym podkładem z Diora, jeżeli chodzi o trwałość i o jego przyczepność do skóry. Pójdziemy z moim dobrym i znanym korektorem. Zresztą dzisiaj jak zawsze będzie dość mocny test, dlatego że skoro wychodzę, to będę cały dzień w maseczce, więc calutki dzień będę ten makijaż poddawać dość ciężkiej próbie. Jeżeli mi się zetrze z dołu, dlatego że no, producent nie obiecuje nam tutaj trwałości, jeżeli chodzi o ścieranie. Jeżeli mi się zetrze z dołu, no to po prostu będziemy mieli górną część twarzy, czyli że od połowy nosa w górę na to, by obserwować, jak podkład się zachowuje. Ale mam nadzieję, że może jakimś cudem się tam utrzyma. Pudruję pudrem z Natashy Denony Invisible HD. Dobra, nie będzie tego widać, ale jest to puder z Natashy Denony. Bardzo, bardzo go polubiłem, bo jest faktycznie niewidzialny, ale pięknie wygładza skórę. Natomiast nakładam go takim Puchatym pędzelkiem, nie ładuję go puszkiem, nie ładuję jego dużej ilości. Znowu po to, żeby zobaczyć, jak podkład się będzie trzymać właśnie tak bardziej solo, bez takiej pomocy dużej ilości pudru. Jak w ogóle możecie zobaczyć, wykończenie podkładu jest takie bardzo naturalne. Wiadomo, że on w lampach się wydaje delikatnie bardziej świetlisty niż jest na żywo. Natomiast on ma wykończenie takiego po prostu takiej naturalnej skóry nawilżonej, nie suchej, ale nie jest świetlisty bardzo, więc naturalne wykończenie. Ale wygląda ultra lekko i ultra, ultra naturalnie, co mi się bardzo podoba. Nawet tutaj, gdzie go dołożyłem więcej, to nie zaczyna wyglądać jakoś mega sztucznie. Chociaż myślę, że gdybym całą twarz tak zrobił, jak tego syfka tutaj, no to już byłoby troszeczkę trudniej z tą naturalnością. Tak, żeby tą cerę minimalnie wykończyć, złapię jeszcze za paletkę z różami z Narsa. Podejrzewam, że zmieszam sobie te trzy z dołu i nałożę tak jak zawsze na moje ulubione miejsca, czyli że na nos i na środek twarzy. Chociaż nie wiem, jak to będzie wyglądało z tym moim syfkiem, mam nadzieję, że go nie odkryję w ten sposób. Bo ogólnie nie pamiętam, czy wam kiedykolwiek mówiłem, może mówiłem to w tym filmiku z Gosią, ale jeżeli mamy do czynienia ze strupkiem, to makijaż się, albo ogólnie ze świeżo gojącą się raną i tak dalej, tam gdzie skóra nie ma faktury, nie ma właściwości typowej skóry, takiej normalnej, zdrowej, to makijaż zupełnie inaczej się do niej przykleja i mało tego, że po pierwsze nie da się nigdy ukryć w 100% takiej niedoskonałości, bo mało tego, że jest wypukła, to jeszcze są różne nierówności z powodu właśnie tego, że coś tam się tam goi, to dodatkowo ta skóra ma inną przyczepność i ten makijaż po prostu się do niej często nie będzie przyklejać. Więc tutaj jestem bardzo delikatny przy tym strupku, żeby go nie odsłonić z powrotem. Chociaż też jakoś bardzo mi nie zależy, żeby był zakryty, bo ja nie mam problemu z tym, żeby coś mi prześwitywało. Tak jakoś dzisiaj sobie wymyśliłem, że chciałbym, żeby to wyglądało w miarę znośnie. Dobra. Z różu będzie na tyle i myślę, że dołożę tylko i wyłącznie rozświetlacz, dzisiaj bez bronzera już, bo nie mam ochoty. Rozświetlacz będzie z Natalii Denonowicz i będzie to Super Glow w odcieniu numer 02. Złapię sobie za mój ulubiony pędzelek do rozświetlacza Hakuro J720. Dosłownie boki twarzy, łuk Kupidyna, mimo że to i tak mi się zetrze, czubek nosa i tak mi się to zetrze. Tutaj między brwiami i złapię za mniejszy pędzelek, też z Hakuro H76 i tym samym rozświetlaczem rozświetlam sobie kąciki oczu.
I to będzie na tyle. Żadnych setting spray, żadnej dużej ilości pudru, niczego takiego. Testujemy, jak podkład zachowuje się w warunkach najbardziej, powiedzmy, może nie tyle naturalnych, bo może i naturalnie bym się spsikał setting sprayem i wiecie, utrwalił się większą ilością pudru. Być może powiedzmy sobie, że w warunkach utrudnionych, bo jak da się nim pracować dobrze w warunkach utrudnionych, to mam nadzieję, że też będzie w warunkach idealnych dla niego też działać bardzo dobrze. Teraz nam zostaje tylko i wyłącznie przebadać go w przeciągu dnia i zobaczyć, jak się będzie zachowywać. Mam nadzieję, że będzie zachowywać się dobrze. Na chwilę obecną wygląda bardzo ładnie. Wyszedłem jeszcze właśnie na szybko na dwór z psami, zanim wyjadę do pracy, ale chciałem wam pokazać mniej więcej, jak to wygląda w świetle dziennym. Na chwilę obecną z taką małą ilością pudru wygląda po prostu matowo, co jest w porządku, dlatego że wiem, że w przeciągu dnia zaraz mi się zacznie wyświecać, więc ten mat jest dla mnie jak najbardziej na tak. No i wygląda bardzo, bardzo naturalnie. Zresztą jak widać kolor, mam wrażenie, że jest dobry. No i tylko mi zostaje przebija róż i rozświetlacz. Na chwilę obecną mi się podoba. Zobaczymy, jak będzie to wyglądało dalej. Jeszcze na chwilę zdejmę. Wychodzi mocniejsze słońce, może będziecie troszeczkę lepiej widzieć, co się dzieje na twarzy, ale teraz właśnie będzie się zaczynać ten prawdziwy test, ten trudniejszy, bo od teraz przez następne 8,5 godziny, więcej, 9,5 godziny będę siedzieć w maseczce. A przy okazji myślę, że spokojnie dobijemy do tego punktu 12 godzin, który nam producent obiecał, więc sprawdzimy w sumie ten podkład w 100%. Jestem już w szkole, mniej więcej za pół godziny zaczynam zajęcia. Minęły 2 godziny, od kiedy nałożyłem podkład i uważam, że się nie pościerał od maseczki jak na razie, chociaż no maseczka też jest czysta od środka jeszcze, może na brodzie minimalnie. Natomiast to, co zauważyłem, to że tutaj zaczął mi się już minimalnie zbierać w liniach, więc to nie jest najlepszy dla niego znak. Zobaczymy, czy to będzie gorsze, czy nie będzie się pogarszało w ciągu dnia. Na chwilę obecną 2 godziny, nie jest najlepiej, nie jest najgorzej, zobaczymy, jak będzie dalej. Mam teraz krótką przerwę z dziewczynami, więc wam się pokażę. Minęło już 5,5 godziny praktycznie, od kiedy ten makijaż mam na sobie. Jak możemy zauważyć po tym tutaj syfku, że najlepiej nie jest i na pewno podkład się ściera. Delikatnie się świeci, akurat tutaj jest to w kwestii, w sensie akceptowalne jak najbardziej. Więc powiem tak, część, gdzie maseczka nie ściera tego podkładu, wygląda naprawdę całkiem w porządku. Na czole delikatnie mi się, widzicie, zbiera tutaj w linii. No i też mi się zbierało w liniach ust, zanim się nie starł mi do maseczki. Natomiast no, producent nie obiecuje nam tego, że będzie odporny na ścieranie. No i odporny na ścieranie nie jest. No. Na razie jest bardzo średnio. Chociaż myślę, że gdyby nie ta maseczka, to by było dużo lepiej. Dobra, będziemy robić sobie jeszcze podsumowania pewnie pod koniec w domu. No i końcowy werdykt. Na razie jest tak sobie.
No dobra, jestem już w domu, minęła godzina 19:40, więc w sumie przekroczyliśmy te 12 godzin, które chciałem dobić. No i moja twarz prezentuje się na chwilę obecną w ten sposób. Na żywo jest troszeczkę mniej świetlista, mniej spocona niż na filmiku. Na żywo to wygląda całkiem znośnie, może poza tym miejscem tutaj. Powiem Wam tak, albo w sumie nic Wam nie powiem. Podsumowanie Wam zrobię za chwilkę i tam wypowiem się już na temat końcowy. A na razie możecie sobie zobaczyć, jak to się prezentuje. Wygląda to w ten sposób. Natomiast tak, zaraz sobie podsumuję wszystko i powiem Wam, czy uważam, czy ten podkład jest warty swoich pieniędzy, czy też nie. No więc dobra, jak widzieliście, nie najlepiej. Nie najlepiej. Po 12 godzinach podkład naprawdę nosi na sobie dość wyraźne oznaki znoszenia. Przede wszystkim zaczniemy może od dołu twarzy. Ogromny problem był z utrzymaniem tego podkładu, jeżeli chodzi o maseczkę. Tutaj nam producent nie obiecywał tego, że produkt nie będzie się ścierać, więc nie mam tutaj tego mu za złe. Oczywiście byłby to miły plus, gdyby on się trzymał, pomimo że maseczka była na mnie, natomiast na pewno nie jest to podkład nadający się pod maseczkę. Tutaj trzeba będzie szukać czegoś innego, na przykład tego podkładu z Too Faced, który ostatnio testowałem, całkiem dobrze sobie tam wytrzymał. Oczywiście, wiecie, to też jest kwestia utrwalenia produktu, dlatego że ja używałem naprawdę małej ilości pudru, używałem naprawdę na przykład żadnej bazy, nie używałem żadnych setting spray, żeby temu produktowi nie pomagać, więc myślę, że w innych warunkach być może gdybym bardziej się przyłożył do tego makijażu i nie chciał testować faktycznie właściwości tego produktu, tylko chciałbym mu jak najbardziej pomóc, być może byłoby lepiej. Ale z drugiej strony ja nadal szukam produktów, które już same w sobie zachowują się nienagannie i dopiero wtedy mogę im pomagać, żeby, wiecie, stworzyć idealny kosmetyk, więc myślę, że to zachowanie tutaj nie jest wystarczająco dobre dla mnie. Po drugie, oczywiście się wyświecał na mojej skórze, jak mogliście zauważyć. Moim zdaniem wyświecał się mocniej niż ostatnio inne podkłady, więc za to znowu minus. Tak jak powiedziałem, tu mi się starł. Fajne było to, że on wygląda bardzo naturalnie na skórze. W pierwszej chwili wyglądał przepięknie. Co prawda nie ma jakiegoś mocnego krycia, jeżeli nakładamy go gąbką albo pędzlem. Natomiast jeżeli, wiecie, tak jak sobie go psiknąłem troszeczkę więcej i przeklepałem po niedoskonałościach, to naprawdę można dociągnąć ten produkt do pełnego krycia, co było całkiem, całkiem fajne. Natomiast znowu, wolałem użyć czegoś pełniejszego dzisiaj, przykryć chociażby tego tutaj gagatka jakimś innym korektorem. Ale never mind. W każdym razie można go ładnie podbudować, natomiast jest to ogólnie takie naturalne, bardzo lekkie krycie. Wygląda hiper realistycznie na skórze, praktycznie go nie widać. Natomiast no, gdyby do tego były jeszcze, doszły do tego jeszcze właściwości takie trwałościowe i może nie takie aż wypacające się na twarzy. No wiecie, o co mi chodzi, że się aż tak bardzo nie będzie wyświecać. Podejrzewam, że wtedy lubiłbym go odrobinę bardziej. Co jeszcze Wam chciałem powiedzieć? Zbierał się w liniach to na pewno, więc nawet gdyby mi maseczka go nie starła, już go o 9 rano dość mocno widziałem w jednej linii.
No powiem Wam, że nie jestem w stanie powiedzieć na razie na temat tego podkładu czegoś ultra dobrego, poza tym, że w pierwszej chwili wygląda naprawdę dobrze. Myślę, że nosiłby się o wiele lepiej bez tej maski, nadal bym się wyświecił i się pozbierał w liniach, ale przynajmniej by on na tej twarzy był, bo czoło i policzki zostały bez zmian, co było dla mnie jak najbardziej ok. Trwałość 12-godzinna. Przy zbieraniu się i przy wyświecaniu powiedziałbym, że no nie jestem w stanie zaliczyć tej obietnicy, więc jest to fajny koncept, jest to taki unikatowy sposób aplikacji produktu, bo mało jest podkładów tego typu, natomiast nie jest to absolutnie konieczne, nie przyspiesza to też niczego, więc no wiecie, podkład jest ok, jest naprawdę ok, tylko nie wiem, czy po prostu ok dla kwoty, którą trzeba zapłacić za podkład Diora, jest wystarczającą oceną. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Dlatego jeżeli słyszycie zachwalanie tego podkładu na zagranicznym YouTubie i zastanawiacie się, czy jest sens w niego inwestować, czy jest sens kupować ten produkt i ściągać go z zagranicy lub płacić więcej na polskich stronach, myślę, że możecie zainwestować te pieniądze, których mielibyście przeznaczyć na ten podkład rozsądniej i znaleźć dla siebie coś, z czego będziecie bardziej zadowoleni. Takie jest moje zdanie. To bym powiedział na temat tego produktu. Natomiast oczywiście każda skóra jest inna, każdy styl makijażu też jest inny, więc być może będzie się zachowywać dla Was zupełnie inaczej. Na pewno dla mnie jest to duża różnica między tym, jak on wyglądał kiedyś i jak się zachowywał kiedyś, a przynajmniej tak mi się wydaje, a między tym, jak zachowywał się teraz, bo wcześniej wydawało mi się, że ta formuła była o wiele bardziej matowa i o wiele bardziej taka zastygająca na twarzy, po prostu nie do ruszenia. Myślę, że kiedy ten podkład przeszedł do linii backstage, to coś musiało się zmienić i już chyba aż tak dobrze nie jest, ale może też mnie mylić pamięć, bo tak jak powiedziałem, przynajmniej 10 lat jest, ponad 10 lat jest różnicy między tym, kiedy używałem ten podkład po raz pierwszy. W tym odcinku to by było na tyle. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Wiem, że jesteśmy wszyscy bardzo zajęci, więc to, że spędziliście ze mną chwilę, jest dla mnie bardzo, bardzo miłe. Dziękuję Wam za to jeszcze raz. Jeżeli byliście tutaj po raz pierwszy, zasubskrybujcie kanał, jeżeli chcecie takich filmików oglądać więcej. A jeżeli jesteście subskrybentami, to Wam trzeci raz dziękuję. Widzicie? 3 razy już Wam podziękowałem w dzisiejszym zakończeniu. I co? Mam nadzieję, że będziemy się widzieć w następnych odcinkach. Cześć!